Tyry, ty, ty, ty. Marix, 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 Marix. Tan, taran, ta. Ile będę mieć diamentów, kurczę. E, tutaj się przybrałem za Grincha, takie coś. E, dzisiaj będziemy prankować tro trolla. Napisał w komentarzu Stosik Sus. E, z, proszę bardzo, nowy odcinek dla napisanie w komentarzu e, w społecznościowi, ale dobra, i dzisiaj będziemy trollować Grincha. E, tutaj, tutaj kupiłem takie fajne kluczyki, taki mieczyk i takie duże kluczyki, patrzcie, napiszcie w komentarzu, jak wygląda te kluczyki. E, tutaj są kluczyki do tego, już nie mogę, patrzcie, nie mogę cisnąć, bo są zakluczone. Ja otworzę, patrzcie, otworzyłem, ale szkoda, że mam tutaj kod, ale mam budżet ograniczony, widzowie. Mu, mu, muszę tutaj zakluczyć. Okej, zakluczyłem, widzowie. E, kupiłem pizzę, hawajską pizzę. E, jeszcze kupię na pewno. E, musiałem klasyczne i to klasyczne pizzę kupić i troszeczkę zarobiłem e, żelaza, złota i cobblestone'a i, i drewno. Ale dobra, ale szkoda, że nie mam tego. E, muszę się przebrać, widzowie, za Marixa i mam tutaj rzeczy jakieś, ale szkoda, że nie mam tutaj. Patrzcie, widzowie, mam biedę. E, kupiłem sobie to. E, tylko, a Max, e, schowie, Marixia tutaj schowie, patrz tutaj hawajską pizzę. No jak ty wyglądasz? Co ty jesteś? Jak ty wyglądasz? Jesteś Grinchem. No sorry, ja się przybrałem, a ja się przebiorę za normalnego Marixa, dobrze? E, to ja sobie zjem klasyczną pizzę. Um, ja mam ochotę, widzowie, taką e, mięsową i tutaj otwieram sobie to kartę. Nie, to nie chciałem zjeść tego. A miam, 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 miam. A miam, miam. O, zniknęło. A tutaj jest fajerwerki i jeszcze jetpack. Ale nie chcę tego używać. Co to jest? Fajne zdjęcie. Dobra. E, a dobra. Tutaj włączamy, ciskamy, ciskamy. Okej. Dobra, chodz, chodzę do tego! Wow! Wow, wow, wow! Dobra, e, ale mnie coś zabolało. E, ale dobra, tutaj sobie... Hej, coś do mnie dzwoni. Halo? Admin? Czy ty, ty? No tak, znam tutaj można jeden, ale najpierw musisz pójść do tego. E, musisz, znam twoją lokalizację. E, tutaj otwórz drzwi. Dobra.
Patrz. Ej, czemu jest to?
Nie wiem, nie mam pojęcia, co się stało. I chodź tutaj, yy, wykop tutaj diamenty.
Okej.
I patrz.
Ej, nic.
Serio? Dobra, a tam tej, tej git.
Serio? Czy ty, czy ty powiedziałeś o Grinchu? Ja nie chcę mi się gadać o tym Grinchu.
No sorry, sorry, zwracam ci tego game moda. Trzy, dwa, jeden.
O! Patrzcie! Zostałem Game Moda jeden. Ja nie mogę, jest bardzo szczęśliwy. To wykopiemy tutaj. Dziękuję bardzo.
Proszę.
Patrzcie, mam Game Moda jeden. Mogę latać sobie. P, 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 tu, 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 tu. Ej, możemy jakiegoś trolla zrobić, widzowie. E, szukamy czegoś i możemy tutaj... Wy... Czekajcie, możemy tutaj poszukać jakichś tych rzeczy. Rzeczy tutaj. E, możemy tu. Okej, patrzcie, możemy tutaj coś poszukać i patrzcie. Dobra, e, bierzemy. Patrzcie. Ja słyszę w moim domu, jak słyszę świąteczne piosenki. Patrzcie. Jak to szybko. Patrzcie. Jak to zrobił mi trolla. Ktoś zrobił trolla tutaj. Chyba Grinch, ale robimy własne dla Grincha. Odwrotnie jak... Odwrotnie jak Uno, widzowie. Jak w Unie. Okej, tutaj postawiamy i robimy to. Okej, tutaj włączamy shifta. Okej. I tutaj wszystko w cobblestone. To fejkowym cobblestone. E, patrzcie. Kol tutaj stoi, ale dobra, nie będziemy mu przeszkadzać. I czekamy za nim, widzowie.
Pa, pa, ra, pa, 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 tutaj. Okej. Ja nie lubię świąt i muszę ukraść gdzieś prezenty. Uhahaha. Jestem Grinchem i, i nikomu nie dam prezentów. Uhahaha. Dobra, tutaj sobie chodźmy, biegniemy sobie. Uhahaha. O nie, o nie, o nie, co się dzieje? O nie, mogę stąd wyjść. O nie, kurczę, kurczę. O nie, o nie. Hello.
Dobra, i teraz możemy gdzie? E, musimy tutaj takie coś i możemy tutaj teraz możemy postawić T N T, ale zobacz, jak pokażę wam, jak, jak to wygląda. E, możemy tutaj postawić jedną minę i trzeba wpisać Ga, game mode, game, game, gamo, game mode zero i patrzcie, jak on wykopie i patrzcie. Na serio? Czekajcie, jeszcze raz musimy. I co, coś się stało z Security Craftem. Patrzcie. Ale może, może podziałać do tego. Dobra, wpisujemy game mode jeden i patrzcie. E, tutaj, tutaj. Czekajcie jeszcze raz. Wpisuję. Dobra. Dobra, wpisałem i może tutaj wejść i... I czegoś zobaczymy, czy, czy to jest e, prawdziwe. Patrzcie, zobaczymy cobblestone'a i wypróbujemy, czy działa. Dobra, sprawdźmy, sprawdźmy. I tutaj z bliska. Ej, co się stało? A tu? Zobaczymy normalną minę. Patrzcie. Patrzcie, nic. Ej, coś muszę, coś... Jest problem z Security. A możemy inny chyba. Możemy inny ten, znaczy troll zrobić i mam pomysł, widzowie. Mam świetny pomysł. E, T N T możemy ukryć gdzieś. E, w dowolnym miejscu możemy to zrobić i możemy takie coś dużego zrobić. Patrzcie. I pojawi się wszystko. Nie, nie, tu jest, zrobię takie coś i możemy tutaj postawić wszystko i za chwilę to dokończę. Dobra, ostatnie tu i patrzcie, możemy tutaj gdzieś postawić T N T i dowolnym miejscu gdzieś i tutaj postawię, e, tutaj, okej, gdzieś tutaj, e, tutaj coś wybuchnie i pyk. E, tutaj zabierzemy wszystko i bierzemy cobblestone i tutaj skoczy i patrzcie, tutaj spadnie chyba, okej, patrzcie, patrzcie, to się da za życie. Patrz, jaką dziurę zrobił to, to będzie teraz odkupywać ten Grinch. I, ale to będzie bardzo, bardzo grzywna kara. I teraz czekamy za Grinchem. Sorki.
Ach, ja zemszczę się za Marix, za tym Marixem. Cwaniak jeden. Co to jest? Ej, co to jest? Ja nie mogę! Ja nie mogę! O nie! Ja spadłem! Ja spadłem! Ja się spuszczę! Ale co to jest? Co to jest? Ja się boję, ja się boję. Ale się nie boję. Uhahaha. Mogę tutaj skakać jak chcę. Eee,
Dobra, e, teraz możemy zrobić to. E, zostały nam trzy trole, no to najpierw możemy takie, taki blok możemy chyba e, nie mógł zniszczyć. Czekajcie, możemy niewidzialnościa, niewidzialności możemy zrobić. Yy, nie, nie, to będzie na ostatnim. Dobra, damy spokój. Eee, możemy... Nie ma pomysłu troszeczkę, widzowie, na trolle, ale możemy fejkową wodę i, i możemy zrobić parkour, jak w poprzednim odcinku. Pierwszy odcinek trollowania Franixa, e, ale to będzie inniejsze. Bez diamentów. E, Tutaj niszczymy, potem to wszystko naprawimy i będzie chodzić i będzie się męczyć potem. E, tutaj możemy pyk, okej, okej. Możemy tutaj wszystko, wszystko, wszystko zrobić. E, jeszcze napisał, wpis, napisał mi wiadomość admin, że mam dwadzieścia cztery godziny na, na, na Game Mode jeden. Dobra. Tutaj sobie, tutaj trollować. Wszystko będę trollować tutaj. Będzie mieć taki parkour, ale możemy jeszcze dłuższy zrobić, widzowie. Dłuższy możemy zrobić. I tutaj musimy najpierw to zrobić. E, dobra. Tutaj możemy jeszcze duży parkour, ale nie będzie specjalny, tylko możemy powiększyć ten, ten parkour, widzowie. E, jeszcze to zrobimy i za chwilę do, dokończę. Idę do pracy. Dobra, widzowie, zapomniałem od was powiedzieć, zasubskrybuj mój kanał i dajcie łapeczkę w górę, pokażę wam, patrzcie, jaki parkour, możemy tutaj poskoczyć. Patrzcie, widzowie, wpisuję w gamę modę, Game Mode zero i patrzcie, będzie bardzo, bardzo trudny parkour. Mogę to na luzie z-, tutaj zrobić. Ok, pyk i kolejny, uwaga, pyk i tutaj nie, by, nie wyjdzie tutaj. Nig-, tutaj jest niezniszczalne i tutaj nigdzie nie może wyjść. I wpisuję znowu gamę mode z, z jeden, ok. I teraz możemy tutaj sprawdzić, czy zobaczymy, jak to zara-, zareaguje Grinch.
Coś mam tego, kurczę, coś mam tego. Eee, słuchaj, sobie skończymy. Oj, co to za parkour? Ej, sprawdźmy. Pyk, pyk, pyk. Oje, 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 oje.
Dobra, widzowie, ale będzie teraz przedostatni troll. To będzie mega śmieszny, ale to będzie miłosny. E, taki po, po, po to, po, po kto, e, pomniejszę sobie, nie pogrubsze, taki będę mieć głos jako kobieta, będę mieć, będę żoną albo dziewczyną Grincha i będę tak gadać. Hej, ja jestem Grinchowa! Jest, ja chcę z tobą ożenić, tak będę gadać, widzowie. I idziemy teraz do Grincha i możemy się przebrać. E, tutaj post- i bierzemy tą magiczną szafę. E, tutaj możemy magiczną szafę. I tutaj poszukamy magiczną szafę. I tutaj gdzieś będzie, widzowie. E, poszukamy tutaj. Patrzcie, jaki będzie śmieszny i mił, miłosny ten. Patrzcie. Czekajcie. Gdzie to było? E, czekajcie. Chyba tutaj byłem. Tutaj za czym byłem? Było, o, tutaj są szafy. Okej, tutaj podstawiamy magiczną szafę i bierzemy to i ubieramy się, widzowie. Dobra, już jesteśmy. E, puk, puk. E, ktoś tutaj jest?
No to jestem, jestem. O, co to za panienka Grinchowy, Grinchowa?
Tak, nie, nie, się nie nazywam Grinchowa, tylko Grinczka. Grinczka. E, tutaj, e, tutaj niedaleko pana, e, ja chciałem z tobą być.
O, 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 ja mogę pod toalety?
A nie wiem, nie wiem, nie wiem. E, tutaj ja chcę się załatwić. E, tutaj jest łazienka.
No wiesz, łazienka.
Dobra, e, ja się trochę cykam, ale jest, ale nie chcę się z nim całować się. Ja się boję. To jest Grinch, to jest. Czekajcie, ja się boję trochę. Jeszcze ma tutaj łóżeczko tutaj postawił. Ja nie mogę, ja się trochę boję. Ja nie, ja nie chcę, ja nie chcę takiej dziewczyny. Ja nie chcę być dziewczyną, tylko, tylko Marixem normalnym. Eee, e, tutaj, ale później możemy przejdę do, do ciebie, do Grinchu.
No, no, może być. Eee, miłego dnia, Grinchowa.
Eee, dobra, nazywaj mnie. Dobra, ja się boję trochę. Dobra, lecimy. Ja nie wiem, czy będę. Dobra, możemy zrobić ostateczny troll. E, możemy miksturkę, miksturkę na niewidzialność poszukać. E, tutaj gdzieś możemy... E, gdzieś tutaj możemy poszukać. Czekajcie, e, jakąś potkę. Mm, szukam, szukam. E, czekajcie, e, gdzie, gdzie to było? E, dobra, możemy...
Dobra, możemy sprawdźmy, czy jest, bo zobaczymy. Dobra, aha, to jest na to. E, na, na to, na życie. Dobra, e, gdzie jest to płotka na niewidzialność? E, gdzieś tutaj będzie chyba. Nie, ja jestem niewidzialny. Dobra, e, możemy tutaj zrobić T N T. Trochę nie, nie widać, widzowie. Trochę nie, nie widać. Dobrze, to dobrze. E, możemy tutaj zrobić, ale się boję, że wysadzę Lakiego do Lakiego domu. A tutaj sobie siedzi e, Laki, ale, ale możemy zrobić mu e, e, tutaj nie, spo, nie patrzy.
Eee, na szczęście, że tutaj znalazłem nową dziewczynę. Eee, Mike o tym nie wie. E, powiem mu, mogę iść.
Na serio on gada? Czekajcie, musimy tutaj zrobić mu trolla. Tutaj piasek. E, może wejść do tej płytki, widzowie. I sprawdzę, czy, czy będzie to działać. I, i, i to znowu, ale możemy takie coś mógł, może przyciągnąć i mógł, po, mógł pomóc e, za, za niego. Po, po, znaczy on włączy sam. Dobra, y, gdzieś tutaj, tutaj. Y, możemy tutaj takie coś i możemy tutaj to. I jeszcze muszę to, e, Peter, tutaj Petera muszę wziąć. I tutaj, tutaj wyciągnie. Patrzcie, pada deszcz, widzowie, pada deszcz i trzeba włączyć taką specjalną komendę. Czekajcie, bo muszę słuchawki, dobra. E, trzeba pisać e, W A T H R K A. Dobra, widzowie, muszę wyciszyć troszeczkę. Okej, dobra. E, nie pada. E, dobra, e, to mi troszeczkę przeszkodziło. Dobra, włączamy repeatera. Tutaj, dobra. E, gdzieś tutaj e, może być i tutaj, tutaj możemy iść na górę i tutaj w, mógł włączyć tego repeatera i znaczy tego i widzimy się. O nie, nie, muszę jeszcze raz, mógł nie spojrzeć na mnie. Czekajcie, dobra, jeszcze raz będę. Dobra, ale dobra, robimy to. Dobra, widzowie, już wszystko zrobiłem i teraz zapytam się, ej, Grinch,
No co? Yy,
Ja chciałam y, taki przycisk włączył.
no, mogę włączyć. Dobra.
Y, tutaj ciśniesz?
Dobra, patrz. Hej.
Y, sprawdzę coś na dół. Hej, ja nie mogę, zapomniałem tutaj. Czekajcie, muszę znowu to zrobić. I jakiś błąd, widzowie, zrobiłem. Chyba nie to. Musiałem kolejne, ale dobra. E, ciskaj, ciskaj.
No dobra. Yy.
E, tutaj trzeba. E, tutaj włączyć te i patrzcie. Mogę to jeszcze raz i ja nie mogę. Dobra. E, tutaj. E,
Co ty? Co ty?
aha, ha, jestem Marixem.
O ty cwaniaku jeden. Dobrze, dobrze się.
Haha, dobra, idziemy tutaj i czekajcie. I tutaj sobie polatam sobie, pyk, pyk. I za chwilę tutaj polecę sobie i chodzę sobie. Idę, idę szybko, widzowie. Dobra, tutaj idę sobie do domku. Ej, co się stało? Nie mam game moda i jeden. Ej, co się stało? Dobra, ale dobra. Eee, to był fajny filmik, czy nie? E, napiszcie w komentarzu. Ja z wami się pożegnam. Cześć, pa, pa. Muszę się zmienić na Marixa normalnego. Ale dobra. I cześć i pa, pa.